W dzisiejszym odcinku.
Szczecińska szajka rozbita. Kolejne zatrzymania już trwają. Gorąca doba na lotnisku w Pyrzowicach. Szokujące odkrycie w 18 magazynach. Kilkudziesięciometrowy tunel pod granicą ujawniony. Szczecińska szajka rozbita. Kolejne zatrzymania już trwają. W Szczecinie policjanci zajmujący się przestępczością gospodarczą rozbili grupę podejrzaną o wypranie ponad 400 tysięcy złotych. Cała operacja była możliwa dzięki wielotygodniowej pracy operacyjnej i dochodzeniowo-śledczej, która pozwoliła ustalić, że głównym organizatorem procederu był 38-letni mieszkaniec Szczecina. Działał on wspólnie z 22-letnim obcokrajowcem oraz innymi, dotąd nieujawnionymi współsprawcami. Schemat ich działania był dobrze przemyślany. Wykorzystując dane osobowe innych osób, zakładali fikcyjne firmy oraz konta bankowe, które później służyły do ukrywania pochodzenia nielegalnych środków finansowych. 38-latek miał dostęp do dokumentów tożsamości pozyskanych od kilku osób, które świadomie lub nie udostępniły mu swoje dane. Na ich podstawie zakładał fałszywe działalności gospodarcze i konta bankowe, którymi sam zarządzał. Dzięki nim mógł swobodnie przyjmować i przetwarzać pieniądze pochodzące z różnych przestępstw. Transfery między kontami, wypłaty, wpłaty oraz pozornie legalne transakcje miały na celu zamaskowanie prawdziwego źródła gotówki. Podczas przeszukań policjanci zabezpieczyli nie tylko dowody wskazujące na prowadzenie operacji finansowych, ale również środki odurzające należące do 22-letniego wspólnika głównego podejrzanego. Oboje zostali zatrzymani i usłyszeli zarzuty związane z praniem brudnych pieniędzy oraz w przypadku młodszego z mężczyzn, również z posiadaniem substancji. Sąd, zapoznawszy się z zebranym materiałem dowodowym, zdecydował o zastosowaniu wobec obu podejrzanych tymczasowego aresztu na okres 3 miesięcy. W trakcie dalszych czynności zatrzymano jeszcze dwie osoby, które prawdopodobnie brały udział w tym samym procederze. Policjanci zapowiadają kolejne działania i nie wykluczają dalszych zatrzymań. Śledztwo pozostaje w toku, a jego charakter wskazuje na wieloetapowość i szeroki zasięg działania grupy. Funkcjonariusze apelują do obywateli o rozwagę przy udostępnianiu swoich danych osobowych oraz dokumentów tożsamości. Takie informacje, gdy trafią w niepowołane ręce, mogą zostać wykorzystane do przestępczej działalności. Szczególnie należy zachować czujność wobec ofert pracy czy współpracy biznesowej, które wymagają podania danych bez odpowiedniego zabezpieczenia. Każda nietypowa lub podejrzana sytuacja związana z danymi osobowymi powinna zostać zgłoszona do najbliższej jednostki policji.
Gorąca doba na lotnisku w Pyrzowicach. Ostatnia doba na lotnisku Katowice-Pyrzowice była wyjątkowo intensywna dla funkcjonariuszy Straży Granicznej, którzy interweniowali w kilku zupełnie różnych, lecz równie istotnych przypadkach. W ciągu zaledwie 24 godzin zatrzymano 4 mężczyzn, którym nie udało się ukryć przed wymiarem sprawiedliwości, a kolejne 3 osoby napotkały trudności z przekroczeniem granicy, z czego jedna została cofnięta przy próbie opuszczenia Polski. Wśród zatrzymanych znaleźli się obywatele Polski, Ukrainy oraz Gruzji, z których każdy miał inne powody, by znaleźć się w zainteresowaniu służb. Funkcjonariusze zatrzymali obywatela Ukrainy, wobec którego zapadł wyrok 8 miesięcy pozbawienia wolności za prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości. Polak, również zatrzymany, był poszukiwany celem przymusowego doprowadzenia do poradni leczenia uzależnień, gdzie miał przejść sądowo-psychiatryczną ocenę w związku z podejrzeniem popełnienia przestępstwa polegającego na spowodowaniu uszczerbku na zdrowiu. W tym samym czasie zatrzymano także 2 Gruzinów. Jeden z nich był poszukiwany listem gończym przez sąd w Cieszynie i figurował jako osoba niepożądana w Polsce. Drugi natomiast miał trafić do zakładu karnego lub aresztu śledczego, również za prowadzenie pojazdu po alkoholu. Nie zakończyło to jednak pracy funkcjonariuszy. Podczas kontroli granicznej dwóm cudzoziemcom przylatującym z Kutaisi odmówiono wjazdu na terytorium Polski. 44-letni Gruzin nie potrafił wyjaśnić celu oraz warunków planowanego pobytu w kraju, co wystarczyło, by decyzja o odmowie została podjęta. W przypadku 60-letniej Ukrainki powodem był zapis w systemie informatycznym, który wskazywał, że jej wjazd do strefy Schengen powinien być uniemożliwiony. Ostatnim zdarzeniem była próba opuszczenia Polski przez obywatelkę planującą podróż do Colombo na Sri Lance. Kobieta przedstawiła paszport wydany przez Stany Zjednoczone, jednak dokument nie zawierał wymaganego stempla wjazdowego do strefy Schengen. W wyniku dalszych ustaleń okazało się, że podróżna posiada również obywatelstwo polskie. Zgodnie z obowiązującymi przepisami nie może powoływać się na obywatelstwo innego państwa w kontaktach z polskimi służbami. Brak dokumentu potwierdzającego legalność pobytu skutkował odmową wyjazdu z kraju. Każde z tych zdarzeń pokazuje, jak szeroki zakres obowiązków spoczywa na funkcjonariuszach Straży Granicznej, którzy w ciągu jednej doby muszą radzić sobie zarówno z osobami poszukiwanymi przez sądy i prokuratury, jak i z przypadkami naruszeń przepisów granicznych. Wzmożona czujność i profesjonalne działanie pozwoliły na sprawną reakcję w każdym z opisanych przypadków, zapewniając tym samym bezpieczeństwo granicy oraz porządek na terenie lotniska. Szokujące odkrycie w 18 magazynach.
Na terenie Dolnego Śląska doszło do jednej z największych w ostatnich miesiącach operacji policyjnych, skierowanej przeciwko zorganizowanej grupie przestępczej zajmującej się nielegalnym handlem wyrobami tytoniowymi. Funkcjonariusze działali równocześnie w kilku lokalizacjach powiatu zgorzeleckiego, gdzie przeszukali łącznie 18 lokali należących do podejrzanych. Wśród nich znalazły się mieszkania, pomieszczenia gospodarcze oraz pawilony handlowe. Skala ujawnionych nieprawidłowości zaskoczyła nawet doświadczonych funkcjonariuszy. Podczas przeszukań zabezpieczono ponad 2 300 000 sztuk papierosów, 8600 sztuk wkładów tytoniowych oraz blisko 170 kg krajanki tytoniowej. Wprowadzenie tych towarów na rynek spowodowałoby znaczne straty dla budżetu państwa. Policja szacuje, że tylko ta partia nielegalnego towaru wiązałaby się z uszczupleniem wpływów z podatku VAT i akcyzy na kwotę przekraczającą 3 miliony złotych. Według ustaleń śledczych grupa działała od lipca 2024 roku aż do stycznia roku następnego. W tym czasie przestępcy mieli zorganizowaną sieć dystrybucji i składowania towaru, który trafiał do odbiorców w różnych częściach kraju. Szacowane straty podatkowe, jakie mogła wygenerować ich działalność w całym okresie, wynoszą co najmniej 8 milionów złotych. W ramach działań funkcjonariusze zabezpieczyli również mienie należące do członków grupy. Przejęto gotówkę w wysokości 840 tysięcy złotych oraz 5 samochodów o łącznej wartości około 810 tysięcy złotych. Trwają także czynności mające na celu zajęcie nieruchomości wycenianych łącznie na prawie 9 milionów złotych, które mogą stanowić zabezpieczenie przyszłych kar finansowych. Zatrzymano 11 osób w wieku od 28 do 44 lat. Wśród nich znaleźli się trzej mężczyźni, którym przypisano kierowanie całą operacją. Wszyscy usłyszeli już zarzuty dotyczące udziału w zorganizowanej grupie przestępczej oraz obrotu nielegalnymi wyrobami akcyzowymi. Sąd zdecydował o zastosowaniu wobec trzech głównych podejrzanych tymczasowego aresztu na okres 3 miesięcy. Pozostali zatrzymani będą odpowiadać z wolnej stopy. Zgodnie z obowiązującym prawem, za udział w tego typu działalności grozi kara pozbawienia wolności do 15 lat. Śledztwo prowadzone jest pod nadzorem prokuratury i ma charakter rozwojowy. Policja nie wyklucza kolejnych zatrzymań oraz dalszych zabezpieczeń majątkowych. Sprawa pokazuje, jak dochodowy i dobrze zorganizowany może być nielegalny handel tytoniem oraz jak istotne są skoordynowane działania służb, by skutecznie eliminować tego typu zagrożenia z rynku. Kilkudziesięciometrowy tunel pod granicą ujawniony. Funkcjonariusze Straży Granicznej po raz kolejny wykazali się skutecznością w działaniach na odcinku granicy z Białorusią, ujawniając w rejonie Narewki nielegalny tunel służący do przekraczania granicy przez migrantów. Odkrycia dokonano dzięki nowoczesnym systemom elektronicznym zabezpieczeń, które pozwoliły szybko wykryć podejrzane ruchy w rejonie leśnym. Tunel miał długość kilkudziesięciu metrów i około 1,5 metra wysokości, co umożliwiało swobodne przemieszczanie się ludzi.
Wejście znajdowało się około 50 metrów po stronie białoruskiej, natomiast wyjście usytuowano zaledwie 10 metrów od granicznej zapory po stronie polskiej. Według danych przekazanych przez Straż Graniczną, w krótkim czasie przez podkop przedostało się do Polski ponad 180 osób. Szybka reakcja służb doprowadziła do zatrzymania ponad 130 cudzoziemców. Obecnie trwają działania mające na celu ujęcie pozostałych migrantów, którzy zdołali oddalić się po przekroczeniu granicy. W akcji biorą udział funkcjonariusze Straży Granicznej, policji, żołnierze oraz psy tropiące, które wykorzystywane są do przeszukiwania terenu. Wśród zatrzymanych dominują obywatele Afganistanu i Pakistanu, choć pojawiają się również osoby pochodzące z Indii, Nepalu i Bangladeszu. Służby podjęły również działania wobec dwóch mężczyzn podejrzanych o udział w przemycie migrantów. Pierwszym z nich jest 69-letni obywatel Polski z województwa małopolskiego, drugim 49-letni obywatel Litwy. Obaj zostali zatrzymani w momencie, gdy mieli podjąć migrantów po ich przejściu przez tunel i przewieźć ich dalej na zachód Europy. Wobec zatrzymanych prowadzone są obecnie dalsze czynności procesowe. Podlaski Oddział Straży Granicznej poinformował, że to już czwarty przypadek wykrycia tunelu na tym odcinku granicy w bieżącym roku. Władze podkreślają, że skuteczność wykrywania takich konstrukcji możliwa jest dzięki połączeniu fizycznych barier i nowoczesnych systemów elektronicznych, które reagują na nawet najmniejsze anomalie w terenie. Odkrycie kolejnego podziemnego przejścia i tak duża liczba zatrzymanych cudzoziemców pokazują, jak poważnym wyzwaniem dla polskich służb pozostaje sytuacja na granicy z Białorusią. Trwające działania mają na celu nie tylko ujęcie wszystkich osób, które przedostały się do Polski, lecz także wyjaśnienie, kto odpowiada za wykonanie tunelu oraz zorganizowanie całego procederu. Straż Graniczna zaznacza, że próby nielegalnego przekraczania granicy coraz częściej przybierają formę zorganizowanych operacji logistycznych, wspieranych przez osoby po obu stronach granicy. Służby nie wykluczają kolejnych zatrzymań oraz kontynuacji działań w okolicznych rejonach.